Musisz koniecznie o tym wiedzieć. Jeśli masz Hashimoto lub inną chroniczną dolegliwość, jedna godzina snu o tej porze jest warta trzy godziny o każdej innej porze. A oto dlaczego. Hej, jestem holistycznym trenerem, pomagam ludziom przywrócić organizm do prawidłowego funkcjonowania, żeby czuli się optymalnie. Zanim zacznę, zaobserwuj mój profil. Od dziesiątej do północy są to złote godziny regeneracji. Podczas tego czasu przysadka wydziela największą ilość hormonu wzrostu. Osiąga ona szczyt od jedenastej do jedenastej trzydzieści. Jedna godzina snu w tym oknie jest warta trzech godzin, jeśli pójdziesz spać po dwunastej. Hormon wzrostu odbudowuje tkanki, spala tłuszcz, wzmacnia kości. Po północy jego produkcja spada o siedemdziesiąt pięć procent. Temperatura ciała naturalnie zaczyna spadać o dziesiątej, co jest sygnałem na głęboki sen. Jeśli pójdziesz spać w tym czasie, naturalnie wchodzisz w falę delta. Jest to uzdrawiająca faza, kiedy mózg usuwa toksyny. Chodzisz spać o drugiej, twoja temperatura już się obniżyła, a teraz wzrasta, twój sen będzie płytki. Melatonina jest trzy razy bardziej aktywna przed północą. Od dziewiątej do północy szyszynka wydziela melatoninę, która nie tylko robi cię śpiącym, ale naprawia D N A i niszczy komórki rakowe. Po północy melatonina jest nadal obecna, ale z, ze zmniejszoną mocą. Tak jakby porównać sok ze świeżo wyciśniętych owoców do soku z kartonu. Działa, ale nie tak dobrze. Kortyzol jest na najmniejszym poziomie od dziesiątej do północy. To jest jedyne okno, gdy kortyzol powinien być w jak najmniejszym poziomie. Organizm całkowicie się relaksuje, a stan zapalny spada. System odpornościowy się regeneruje. Pójdziesz spać po północy, kortyzol już wzrasta. Śpisz, ale nie regeneruje, regenerujesz się tak dobrze. A na koniec, osoby, które śpią przed dziesiątą, żyją sześć lat dłużej. Ryzyko depresji spada o czterdzieści procent, cukrzycy o trzydzieści procent, a chorób serca o dwadzieścia pięć procent. Więc nie do końca jest to, ile godzin śpisz, ale w jakim oknie. Od dziesiątej do północy jest to najlepszy biohack. Jeśli chcesz rozpocząć współpracę jeden na jeden i czujesz, że to może Ci pomóc, wyślij wiadomość prywatną z zapytaniem i umów się na darmową konsultację.